Cały czas krzycząc, krzycząc, biegniecie przez most. Pierwszy spada z mostu, bo zostaniesz zastrzelony, więc wbiegasz i gdzieś tu bokiem sobie wypadniesz, dobra? Spadniesz, bo tu komputerowo to robimy przestrzeń, przestrzeń, przepaść i, i będzie, będzie fajnie wyglądało. Ty przebiegasz przez most, no ale niestety Indiana tam cię y, zastrzeli i też padasz, dobra? Dobra. Słuchajcie, ja tylko... No, a jak chcesz zastrzelić Arabów bez pistoletu? Wzrokiem?
Ja.
Co? Ty też, są, ty też strzelasz, oczywiście, że tak.
Dobra, i potem aktor znowu Tylko tutaj czekasz, uciekają, moment wystrasza
Tak jest.
Jesteś zły.
Pani Aniu, podała pani pyta.
Pajęczyny, fuj, ble, ble.
Arabowie, proszę się schować za kamieniem, a nie stać mi tu przed mostem. To tak nie może być, niestety. Pamiętajcie o krzyku bojowym. Dobrze. Uwaga, y, tam aktorzy proszę zacząć z innego miejsca, a nie od środka sceny. Tam, tam pani Magda was ustawi. I pamiętajcie, że musicie pokazać, że jednak wędrujecie trochę po tej dżungli, żeby nie było tak, że od razu wskakujecie w most. Dobra? Dobrze, uwaga, cisza na planie. Kamera. I akcja! Cięcie! Cięcie! Przepraszam. Arabowie, ale y, Indiana jeszcze nawet nie, nie zobaczył tego mostu, a wy już go atakujecie. Y, y, zapraszam was z powrotem na miejsce.
Oni, słuchajcie, trzeba
Kolego, y, na most wejdź, wróć za kamień. Za kamień wróć na swoje miejsce. I dopiero jak zobaczysz, że Indiana próbuje wejść na most, to dopiero wtedy atakujecie. Zapraszam z powrotem na miejsce. Na miejsce. Indiana Jones, tak? Halo? Indiana Jones? Ziemia do Indiany Jonesa? Dobrze. Eee, I uwaga, cisza na planie. Kamera. I akcja! Cięcie!
Indiana, miałeś troszeczkę powędrować po tej dżungli. Nie od razu do mostu, tylko tu podejdź najpierw do krzaka, obejrzyj go, obejdź go dookoła, wróć tam, musisz popatrzeć na, na drzewa, gdzie znaleźć kierunek, tak? Szukać tego miejsca. Ty nie wiesz, gdzie to miejsce jest. Ty to miejsce musisz znaleźć.
Bo tutaj widzowie, którzy oglądają, oni muszą czuć to napięcie, że ty szukasz tego.
Próbujemy. Cisza na planie. Kamera. I akcja!
No i... Atak za krzykiem! Tak! Dobrze, giniesz! Tylko musisz upaść, jak zginąłeś, to padasz. Musisz upaść na tym moście. No już padaj, giniesz! Giniesz, giniesz!
Poczekaj, poczekaj, profesorze, poczekaj, profesorze, czekaj, profesorze, poczekaj, aż Indiana przejdzie i dopiero wtedy.
Nie szukajcie sarkofagu. Śmiało. Idziesz, idziesz.
Poczekaj, aż przejdzie profesor i dopiero
Dobra, teraz ty.
ty masz
Najpierw karabin do przodu. I teraz ty. I uciekacie!
Akcja! I...
I cięcie!
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Chwilę umarł na zawał serca, ale okej.